Pierwszy raz przyszedł sam, bez skierowania, bez polecenia, bez zapowiedzi. Recepcjonistka powiedziała tylko: cisza, w ogóle się nie odzywa. Myślałem, że będzie jak inni, zablokowany, przerażony, może zbuntowany, ale on po prostu usiadł. Nie wyglądał na zagubionego, nie rozglądał się, nie próbował się odnaleźć w przestrzeni. Wszedł, jakby znał to miejsce. Usiadł na skraju fotela, plecy proste, ręce splecione i patrzył. Nie na mnie, nie na ścianę, w punkt, dokładnie między moimi oczami, jakby czegoś tam szukał. Zazwyczaj pierwsza sesja to lód do przełamania. Pytania, obserwacja, próba zbudowania zaufania. Tutaj nie było nic do przełamania, bo nie było żadnej komunikacji. Nie skinął głową, nie odwrócił wzroku, tylko siedział, bez drgnięcia, bez tików, bez objawów lęku. Mierzyliśmy się milczeniem. Nie graliśmy w kto pierwszy pęknie, to było coś zupełnie innego. Jakby on zapomniał, że człowiek w ogóle może mówić. Minęło 45 minut. Spojrzał na zegar. Wstał, nie podziękował, nie zapytał, czy ma wrócić. Wyszedł. Zostawił po sobie dziwny zapach, nie dosłownie, nie chodzi o perfumy, bardziej o to uczucie, jakby coś nie do końca żywego siedziało w tym pokoju przez całą godzinę i jakby ja też przez chwilę przestałem być całkiem żywy. Zapisałem jego dane, zastanawiałem się, czy w ogóle się pojawi ponownie, ale przyszedł, tydzień później, dokładnie o tej samej porze i zrobił to samo. Usiadł, spojrzał, milczał. W trzecim tygodniu przyniósł coś. Zrolowaną kartkę papieru. Położył ją na stoliku przede mną, nie zmieniając pozycji ciała. Nadal nie mówił, ale jego gest, powolny, precyzyjny, miał w sobie coś więcej niż milczenie. Jakby kazał mi coś przeczytać, ale też coś przeżyć. Rozwinąłem ją, powoli. Był to rysunek, nie artystyczny, techniczny, schemat jakiegoś pomieszczenia. Jedna linia wyglądała jak drzwi, druga jak ściana z czymś w rodzaju okna, a pośrodku, dokładnie wycentrowany, był czarny kwadrat, zupełnie czarny, wypełniony tak intensywnie, że przebiło papier. Pomyślałem, że to dziura, może coś, co go wciągnęło, może coś, w co patrzył za długo, ale nie zadałem pytania. Nauczyłem się, że pytania to przemoc, jeśli ktoś nie używa słów. Spojrzał na mnie z lekkim przechyleniem głowy, jakby chciał się upewnić, czy na pewno patrzę na właściwy fragment, więc przesunąłem palcem po tej czarnej plamie. Czułem, że papier w tym miejscu jest niemal tłusty, jakby próbował coś zakryć, nie narysować. Nie odezwał się, ale przez resztę sesji wydawał się napięty, jakby ta kartka była testem albo wiadomością, którą sam musiał sobie przypomnieć. Zostawił ją na stole, kiedy wychodził. Nie spojrzał już na mnie, nie spojrzał na drzwi. Wyszedł tak samo cicho, jak wszedł, zostawiając mnie z pytaniem, czy to coś, co się wydarzyło, czy coś, co dopiero się wydarzy.
Pierwszy raz przyszedł bez zapowiedzi. Nie było wcześniejszego kontaktu, żadnego maila, telefonu, po prostu się pojawił. Mojej recepcji powiedział tylko swoje imię, nic więcej. Nie podał powodu wizyty, nie powiedział nawet, czy się czegoś spodziewa. Recepcjonistka zadzwoniła do mnie do gabinetu i powiedziała: Mam jednego pana, mówi bardzo cicho, chce wejść już dziś. Zapisany? Nie, ale wygląda jakby, no nie wiem, jakby już tu był.
Wyszedłem po niego. Stał pod ścianą, ręce w kieszeniach, szczupły, może 30 parę lat. Patrzył przed siebie, nie reagował na otoczenie, nie był przestraszony, bardziej nieobecny. Zapytałem, możemy porozmawiać teraz? Skinął głową, tylko tyle. Zaprowadziłem go do gabinetu, wskazałem miejsce, usiadł i od tego momentu przez całe 45 minut nie wypowiedział ani jednego słowa. Byłem przyzwyczajony do ciszy. W moim zawodzie ludzie często milczą. Przychodzą po raz pierwszy, próbują coś z siebie wydobyć, a potem cofają się, zamykają. Ale to było coś innego. To nie była obrona, to nie była panika, to nie było zawstydzenie, to była obecność, pełna, intensywna, jakby milczenie było jego językiem ojczystym, a wszystko inne było próbą tłumaczenia, która go zdradza. Usiadł idealnie prosto, ręce złożone na kolanach. Nie kiwał się, nie stukał palcami, nie ziewał, nie patrzył po ścianach. Cały czas patrzył we mnie, a konkretnie patrzył w punkt dokładnie między moimi oczami. Nie kontakt wzrokowy, coś gorszego, coś bardziej przenikliwego. Jakby widział przeze mnie coś, co ja sam próbuję ukryć. Po 10 minutach ciszy zacząłem mówić. Nie pytać, mówić. Opowiedziałem, czym się zajmuję, że nie oceniam, nie prowadzę terapii siłowo, nie zmuszam do mówienia. Powiedziałem, że jestem tu, żeby pomóc, ale tylko jeśli tego chce. Ani razu nie zareagował. W 20. minucie spróbowałem raz jeszcze. Jeśli nie chcesz mówić, to w porządku, ale może chcesz coś narysować albo napisać. Delikatnie, bez presji. Odpowiedzią był tylko drobny ruch dłoni, powolne splatanie palców, jakby sam siebie trzymał za ręce. Zrezygnowałem z dalszych prób. Do końca sesji obaj milczeliśmy. Nie ukrywam, po tej wizycie czułem ciężar. Nie dlatego, że sesja była trudna, ale dlatego, że było w niej coś, co zostało. Nie potrafię tego opisać. To nie był strach, nie niepokój, raczej obecność, która nie zniknęła razem z nim. Gabinet był pusty, a ja czułem, jakby nadal siedział tu ze mną. Zamknąłem laptopa, przewietrzyłem, wyszedłem na zewnątrz. Nic nie pomagało. Wieczorem jeszcze raz sprawdziłem notatki. Nie zapisałem zbyt wiele, ale to, co napisałem, było dla mnie niepokojące. Nie mówi, ale komunikuje więcej niż większość pacjentów po pół roku. To jedno zdanie. I jedno pytanie, które mi się wtedy urodziło w głowie i nie opuściło mnie do dziś. Czy to jest człowiek, który zapomniał, jak mówić, czy taki, który nauczył się, że nie warto? Tydzień później przyszedł znowu, punktualnie, znowu bez słowa, znowu spojrzenie w to samo miejsce, ale tym razem wydawał się inny, jakby jego milczenie nie było pustką, tylko napiętą strukturą, jakby coś się miało wydarzyć, coś, co wisiało w powietrzu. Czekałem. On też czekał. I tak minęło kolejne 45 minut. Na koniec, dokładnie tak samo jak tydzień wcześniej, wstał bez słowa. Ale tym razem wychodząc, spojrzał mi prosto w oczy. Nie na środek czoła, nie przez głowę, wprost. I chociaż nie powiedział nic, wiedziałem, że to był komunikat.
Nie do widzenia, nie wrócę, nie dziękuję, tylko jedno. Jeszcze nie. Trzecia sesja zaczęła się dokładnie tak samo. Drzwi otworzyły się w sekundzie, w której spojrzałem na zegar. Był punktualny co do minuty. Zegar w gabinecie ma sekundnik. Od tej sesji wiem, że on też go słyszy i że się z nim synchronizuje. Ubrał się tak samo jak wcześniej. Ciemna bluza bez kaptura, szare spodnie, nieco przyduże. Nie miał ze sobą torby, telefonu, żadnych notatek. Jakby wszystko, co trzeba przynieść, nosił w sobie. Usiadł, splótł dłonie, spojrzał i tym razem po raz pierwszy zamknął oczy. To był sygnał, nie dla mnie, dla niego samego. Jakby uznał, że teraz może wejść głębiej, że jest gotowy zanurzyć się w to, co próbował dotąd trzymać na powierzchni. Zacząłem mówić. Nie zadawałem pytań. Wiedziałem już, że to nic nie da. Mówiłem do przestrzeni. O tym, jak ludzie uczą się ciszy, jak dzieci z rodzin, gdzie krzyk był jedyną formą komunikacji, uczą się, że milczenie to mechanizm ratunkowy, jak czasem jedynym sposobem, by przetrwać, jest zniknąć wewnętrznie, nawet jeśli ciało musi nadal chodzić, oddychać, wykonywać gesty. W trakcie mojej wypowiedzi ani razu nie drgnął, ale wtedy, po raz pierwszy od 3 tygodni, zrobił coś nieoczywistego. Rozpiął ręce i sięgnął do kieszeni. Wyciągnął z niej mały, stary, zużyty dyktafon. Położył go na stole, nie spojrzał na niego. Po prostu wcisnął play. Na początku usłyszałem szum, potem dziecięcy głos, cichy, słaby, jakby mówił do siebie, a nie do mikrofonu. Nie mogę powiedzieć, bo jeśli powiem, to wróci, a jak wróci, to znowu będzie cisza, ale taka inna. Głos był wystraszony, ale nie histeryczny. Jakby dziecko nauczyło się, że emocje nic nie zmieniają, więc trzeba mówić bez nich. Potem szelest, jakieś kroki, może przesuwanie krzesła i głos kobiety, starszy, spięty, napięty aż do bólu, ale nie krzykliwy. Wyłącz to, masz wyłączyć to teraz, powiedziałam. Następnie uderzenie, jakby ktoś trącił mikrofon dłonią. I koniec nagrania. On nadal siedział z zamkniętymi oczami. Nie patrzył, czy to na mnie robi wrażenie. Nie czekał na pytania. Dyktafon wyłączył się sam. Zostawił go tam. Nie zabrał, nie spojrzał, nie dotknął więcej. Po prostu pozwolił, żeby to istniało. Zapytałem cicho. Czy to twoje? Nie odpowiedział, ale spojrzał na mnie. I to spojrzenie, ostre, jak wbicie igły, powiedziało więcej niż 1000 słów. Nie było w nim bólu, nie było prośby o współczucie. Była kontrola. Jakby mówił, wiesz już, że to istnieje. Teraz zobaczymy, co z tym zrobisz. Wtedy zrobiłem coś, co nie mieści się w klasycznej terapii. Zamiast analizować, interpretować, pytać o znaczenie tego głosu, po prostu milczałem razem z nim. Przez resztę sesji siedzieliśmy w ciszy. Ciszy, w której ktoś trzeci był z nami. Dziecko z nagrania, ten głos, ta postać. Niezależnie od tego, czy był to on, czy ktoś inny, był tu. Nie chciałem go wyganiać, bo to, co niewysłuchane, wraca. Zawsze wraca.
Po sesji, kiedy wstał, spojrzał na dyktafon, ale go nie zabrał. Wyszedł bez słowa, ale tuż przed zamknięciem drzwi spojrzał raz jeszcze, nie na mnie, na stół, na to urządzenie. Jakby zostawił tam kawałek siebie, ale nie był pewien, czy ma prawo go odzyskać. Zostałem sam z dyktafonem. Odtworzyłem nagranie raz jeszcze. Słuchałem w ciemnym gabinecie, sam, bez światła, bez dźwięków tła. I po raz pierwszy poczułem coś, co rzadko mi się zdarza. Poczucie, że jestem świadkiem czegoś, czego nie powinienem słyszeć. Nie dlatego, że to tajemnica, tylko dlatego, że to coś tak głęboko ukrytego, że samo wypowiedzenie słów narusza strukturę rzeczywistości, w której ten człowiek żyje. Zacząłem notować. W jednym zdaniu napisałem: to nie cisza jest problemem. Problemem jest to, co trzeba było zrobić, żeby się nauczyć milczeć. Czwarta sesja zaczęła się inaczej. Tym razem, zanim jeszcze się odezwałem, wyjął coś z kieszeni. To nie był dyktafon. To była kartka, zwykła, pomięta, w połowie zgięta w dziwny sposób, jakby była noszona długo w kieszeni i wielokrotnie rozkładana. Położył ją przede mną bez słowa. Nie patrzył, jak ją otwieram. Kartka była zapisana, nie w formie listu, nie opowieści. Był to schemat pomieszczenia. Rysunek bardzo prosty. Ściany, drzwi, okno, stół, łóżko. Zaznaczono ty w jednym miejscu, on w drugim. I czarna, nieregularna plama w narożniku. Bez podpisu, bez wskazania, co to ma znaczyć. Obróciłem kartkę. Na odwrocie jedno słowo. Tamto. Nie zapytałem, co to znaczy. Zrozumiałem, a raczej poczułem, że nie chodzi o rzecz możliwą do wytłumaczenia. To było coś, co jest, ale nie ma formy. Nie osoba, nie przeżycie, nie trauma. To było coś, co wciąż istnieje, nie jako wspomnienie, ale jako obecność. W tym pokoju, w jego ciele, w jego języku, który został zatrzymany. Postanowiłem nie mówić. Znowu. Zamiast tego wyciągnąłem pustą kartkę i narysowałem swój własny pokój. Mój gabinet, drzwi, fotel, kanapa, biurko, okno. I postawiłem X dokładnie w miejscu, w którym on zawsze siadał. Podałem mu kartkę. Patrzył na nią przez chwilę, potem wyjął długopis i obok X napisał: tutaj to jest. To. Znowu to samo to. Nie on, nie ja. To. Zapytałem, co się dzieje, gdy próbujesz to nazwać. Spojrzał na mnie długo. Tym razem nie uciekał spojrzeniem, ale w oczach miał coś nowego. Nie strach, nie wrogość, tylko rezygnację. Odpowiedział. Pierwszy raz. Szeptem, ledwie słyszalnie. Wtedy ono mówi głośniej. Zamilkłem. Nie chciałem zniszczyć tej chwili słowami. Po chwili dodał: kiedy milczę, ono siedzi. Kiedy próbuję mówić, ono wstaje. Przez moment pomyślałem, że mówi metaforycznie, ale kiedy spojrzałem na jego twarz, zrozumiałem, że on widzi to coś naprawdę. Nie jako wspomnienie, nie jako myśl. On je widzi, czuje i kiedy mówi, to coś staje się aktywne. I w tej jednej chwili zrozumiałem coś fundamentalnego.
Milczenie może być formą przetrwania, nie metaforyczną, dosłowną. Zapytałem, a co robi, gdy staje? Nie odpowiedział od razu. Patrzył na podłogę, a potem, pierwszy raz, na ścianę za mną, jakby coś tam się poruszyło. Delikatnie. Lekkie drgnięcie powietrza. Zimno przeszło mi po karku. W końcu powiedział, patrzy.
I nic więcej. W tym momencie uznałem, że sesja powinna się zakończyć. Nie dlatego, że się bałem, nie dlatego, że nie wiedziałem, co robić, ale dlatego, że on przekroczył granicę. Granica ta nie była psychologiczna. To nie była granica między ja własnym. To była granica między tym, co można zrozumieć, a tym, co należy zostawić nietknięte. Podziękowałem mu za zaufanie. Wstał, bez słowa, zabrał swoją kartkę, ale dyktafon nadal leżał na stole. Spojrzał na niego i dotknął tylko raz. Nie wziął, nie schował, tylko dotknął opuszkami palców, jakby chciał sprawdzić, czy jest prawdziwy. A potem wyszedł. Zostałem sam znowu. I choć mój gabinet był ten sam, biurko, książki, ściany, miałem wrażenie, że coś tu zostało. Nie fizycznie, raczej jak zapach, który zostaje po kimś, kto palił papierosy 20 lat temu, albo jak ślad dłoni na szybie, niewidoczny, ale obecny. Zamknąłem drzwi i po raz pierwszy w mojej karierze zrobiłem coś, czego nigdy wcześniej nie zrobiłem. Zamknąłem gabinet na klucz od środka. Piąta sesja była ostatnia. Nie dlatego, że ją zakończyliśmy, tylko dlatego, że już więcej nie przyszedł. Tego dnia spóźnił się pierwszy raz. Czekałem jak zwykle. Zegar wybijał minuty w jednostajnym rytmie. Dźwięk wskazówki sekundowej był teraz zbyt wyraźny, zbyt rytmiczny, niepokojący. Mijało 10 minut, 15. W głowie przewijały się różne wersje. Może zmienił zdanie, może coś się wydarzyło, może wreszcie poczuł, że powiedział już wszystko, co było do wypowiedzenia, nawet jeśli żadnym słowem. Ale w 20. minucie drzwi się otworzyły. Tym razem jego postać była inna. Nie sposób było określić, co dokładnie się zmieniło. Wyglądał tak samo, ubranie, twarz, krok, ale miał w sobie coś innego. Wyczerpanie. Nie fizyczne. To było coś głębszego, jakby zużył się wewnętrznie, jak stara kaseta, która już nie chce odtwarzać. Usiadł.
Nie spojrzał na mnie, nie złożył rąk, nie wyciągnął niczego z kieszeni. Tym razem to ja milczałem pierwszy. Nie dlatego, że nie miałem pytań, ale dlatego, że wiedziałem. To ostatnia szansa, żeby on mówił. Nie chciałem zagłuszyć tego hałasem mojej analizy. Minęło kilka minut. Wtedy wziął głęboki wdech i pierwszy raz odezwał się dłużej niż w jednym zdaniu. Kiedy byłem mały, to się działo tylko w jednym pokoju. Ten pokój miał drzwi bez klamki od środka i okno, którego nie dało się otworzyć. Zamarłem. Nie dlatego, że opowieść była niezwykła, ale dlatego, że każde słowo brzmiało tak, jakby było wyciągane z głęboko zasypanego miejsca. Niemówione, wydobywane.
Najpierw była cisza, potem światło i na końcu zawsze to. Zatrzymał się. To nie robiło nic, nie krzyczało, nie biło, ale patrzyło. I kiedy patrzyło, to wszystko inne przestawało istnieć. Zapytałem, jak wyglądało. Odpowiedział bez chwili zawahania. Jak cień, który nie ma źródła. Wtedy zamilkł i już nic więcej nie powiedział. Reszta sesji upłynęła w zupełnej ciszy, ale tym razem była to inna cisza. Nie obrona, nie trauma, nie wyparcie. To była cisza oczyszczenia, jakby wszystko, co miał w sobie, wreszcie zostało wypuszczone. Nie na zewnątrz, nie do świata, po prostu z siebie. Na zakończenie zapytałem, czy chcesz wrócić? Nie odpowiedział, ale uśmiechnął się lekko. I to był pierwszy i ostatni uśmiech, jaki od niego zobaczyłem. Wstał. Tym razem nie spojrzał na stół, nie szukał dyktafonu.
Nie dotykał niczego, po prostu wyszedł, cicho, powoli, ale bez ciężaru. Drzwi zamknęły się za nim bezszelestnie. Nigdy więcej nie przyszedł, nigdy więcej nie odezwał się żadnym kanałem. Zastanawiałem się długo, kim był, skąd się wziął, czy naprawdę mówił o czymś, co się wydarzyło, czy może o czymś, co powstało w nim, bo musiało powstać, by przeżyć. Ale jedno wiem na pewno. Niektórych ludzi nie można naprawić, bo nie są zepsuci. Są tylko połączeni z czymś, czego my, zwykli obserwatorzy, nie jesteśmy w stanie pojąć. I to coś milczy, ale nie znika. Dziś, ilekroć siadam w gabinecie, widzę ten sam stół, ten sam fotel, te same ściany, ale czasami bardzo rzadko, w momencie, kiedy zapada wieczór i światło gaśnie, wydaje mi się, że coś siedzi w rogu. Nie rusza się, nie mówi, tylko patrzy, jakby czekało. Na kogoś, kto przestanie udawać, że to, co niewidzialne, nie istnieje. Jeśli słuchałeś tej historii i została z tobą choć na chwilę, zostaw komentarz, podziel się, kliknij subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich opowieści. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje ciszy, ale takiej, która rozumie, wyślij mu ten odcinek. Być może niektóre milczenia zasługują, by zostały wysłuchane.